Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, w tym miejscu spektakl się skończył. Koledzy nie znają z dalszego ciągu scenariusza, w ogóle nie spodziewali się mnie tutaj, tak jak ja nie spodziewałem się tego. Powiem Państwu tak, dostaliśmy telefon, że spektakl Tuwim bez, bez cenzury otrzymuje nagrodę. Początkowo nie wierzyliśmy, postanowiliśmy zweryfikować, ale mamy dzisiaj gości, którzy to potwierdzą. Pan Wojciech Dąbrowski. Panie Wojciechu, zapraszam serdecznie. I Michał Fogg. Znacie Państwo to nazwisko? Panie Wojciechu, bardzo proszę. Michał Fogg to nie jest przypadkowa zbieżność nazwisk. Państwo na pewno znacie, pamiętacie Mieczysława Fogga. To z tych Foggów. Tak, wnuk Mieczysława Fogga. Panie Wojciechu, proszę powiedzieć, który to już festiwal?
Szanowni Państwo, witam wszystkich serdecznie. Chciałem tutaj wystąpić dzisiaj w imieniu organizatorów jedenastego Ogólnopolskiego Festiwalu Piosenki Retro imienia Mieczysława Fogga. Liczba sama wskazuje, że ten festiwal już od jedenastu lat odbywa się rokrocznie, w październiku właśnie, pod honorowym patronatem ministra kultury, teraz pani minister kultury Małgorzaty Omilanowskiej, pod patronatem prezydentów Warszawy i Krakowa, ponieważ festiwal odbywa się w Warszawie, odbywa się w Krakowie, a także w kilku jeszcze innych miejscach w, w całym kraju. I pod patronatem rodziny Foggów, którą właśnie reprezentuje tutaj prawnuk Mieczysława Fogga, pan Michał Fogg. To z prawdziwą przyjemnością chciałbym tutaj Państwa poinformować, no i przede wszystkim zespół, podziękować za znakomity spektakl. Chciałem właśnie powiedzieć, że w tym roku to wyróżnienie, zupełnie symboliczne, honorowe wyróżnienie, Złoty Liść Retro dwa tysiące czternaście. Mamy przyjemność i tutaj Michał dokona na ręce dyrektora i zespołu wręczenia tego, tego symbolicznego wyróżnienia za właśnie spektakl, który został zrealizowany dla uczczenia sto dwudziestej rocznicy urodzin Juliana Tuwima. Premiera odbyła się dokładnie w dzień urodzin Juliana Tuwima. No i po prostu jest to jedno z najciekawszych wydarzeń, które w tej chwili w kraju się odbywają, a które związane są właśnie z tym okresem dwudziestolecia międzywojennego. Chcemy serdecznie podziękować za inicjatywę, za przygotowanie spektaklu bardzo pracowitego rzeczywiście. I tutaj chcemy podkreślić fantastyczną zespołową pracę całe, całego zespołu. To się rzadko zdarza właśnie, żeby po prostu tak znakomicie wszyscy po prostu byli równie, równie znakomici. Także Michał, dokonaj wręczenia po prostu.
Proszę Państwa, ale to nie koniec, ponieważ e, nie wiedzieliśmy wcześniej, to zapraszamy Państwa wszystkich, zespół też, na lampkę szampana. Bardzo proszę, w imieniu najpierw pana. Najpierw